Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, moich drogich parafian. Rozpoczynamy tydzień biblijny. Dzisiaj szczególnie jest czytanie Bożego Słowa w naszej ojczyźnie rozpoczęte, ale przez cały tydzień także i w naszej parafii będzie to słowo czytane przez różnych ludzi, różne osoby, i zacne, i więcej zacne. Ale chcielibyśmy, żeby pokochać czytać Boże Słowo, żeby to Słowo Boże było taką inspiracją, natchnieniem dla każdego z Was. Nieraz nie wiesz, co zrobić w życiu, otwieraj Słowo Boże. Boże, co Ty chcesz ode mnie? Natchnij mnie tym Twoim Słowem. I rozpoczniemy dzisiaj czytanie Księgi Mądrości, chociaż w naszej ojczyźnie jest czytana Ewangelia Świętego Marka. My już mieliśmy tą Ewangelię w poprzednich latach, a chcemy dzisiaj rozpocząć Księgę Mądrości ze Starego Testamentu. I pozwólcie, że pierwsza rozpocznę.